Widzowie.
Halo, halo, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj testujemy Volkswagena Atlasa i dzisiaj mam...
A tu jest fotel dla dzieci.
Poczek poczekaj sekundę, kochanie, bo musimy się im przedstawić na początku.
Zobaczcie.
Zuzia testuje dzisiaj samochód. Eee...
Halo, halo.
Zuziu, co to jest?
Fotel dla dzieci.
Ale to, co masz w ręce.
A, kamera.
Mikrofon.
Mikrofon.
<laughs> Więc teraz zaczynamy testować Volkswagena Atlasa i Zuzia wam dokładnie pokaże, czy to jest fajny samochód, bo jest na pewno duży. Dobra, pierwsze co chciałaś pokazać...
Tak.
Dobra, ale ten mikrofon na razie nie działa, tylko mamy tutaj ten mik- Ty, bo spadniesz tam do tyłu i znikniesz. Pokaż ten fotel, co chciałaś pokazać.
To jest fotel dla dzieci.
Który?
Ten.
A to jest tak naprawdę podłokietnik, wiesz? Tu się trzyma rękę.
Wiem.
A tutaj może być nocnik. Proszę bardzo. Czekaj, bo tam są okulary. Poczekaj, zrobimy to jeszcze inaczej. O, proszę, co znalazłem? Co to jest? Tek dwa tysiące. Wszędzie, wszędzie ten tek jest teraz na filmach, co nie?
Tak.
Nawet ostatnio Zuzia sobie robiła z nim zdjęcie. Elegancko. Poczekajcie. Skąd tu tyle okularów?
Nie wiem.
Daję na górę. Proszę bardzo. Fotelik dla dzieci. Z oparciem.
Tak.
Dobry?
Tak.
Znaczy to jest miarodajny test, czy podłokietnik jest duży, bo jest wielki. Idziemy dalej.
Dlaczego tu halo, halo?
Halo, halo widzowie. Pieniądze z kieszeni.
Halo, halo.
Idziemy dalej, chodź.
Wiecie co?
Wiedzą co, wiedzą co. Którędy ty poszłaś? Halo? Masz przejście do samego końca jak w busie, nie? Ale ten samochód jest wielki, patrz, ty jesteś taka wysoka jak to koło. Zuzia, ty masz pięć lat i jesteś wysoka jak koło w samochodzie. Au? Do wesela się zagoi, czy nie? Zrobimy test. Już pocałuję. Zuzia, teraz mamy test. Chodź, ja ci coś powiem. Teraz startujesz stąd i przebiegniesz przez cały samochód na drugą stronę, dobra? Trzy, cztery, start. <laughs> Najlepsi testerzy na świecie w ogóle. I jak? Wystarczająco dużo miejsca?
Może ściągnę buty i po całym samochodzie.
Aż mi okulary spadły. Proszę bardzo.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery, start. Test po całym samochodzie. Proszę bardzo. I jak? Wystarczająco dużo miejsca? A też się da stanąć? Stań. Można stanąć, dobra. Możesz już siadać.
Oto ja jestem!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czekaj, bo składam fotel, zobaczymy, czy masz wystarczająco dużo miejsca. No i co? I zniknęła.
Tu jest.
Halo. Misiek siedzi elegancko zapięty, on jest przygotowany już do jazdy, a ty wariujesz po całym aucie. I co? Wystarczająco dużo jest miejsca?
Oj, tam Bruno, Bruno.
Co Bruno narobił? Podrapał kolano? Misiek, co ty o tym sądzisz? Ja teraz sprawdzę, czy mam dużo miejsca do wsiadania, kochanie, popatrz.
Wysiąd... A...
Co?
E, Wysiądę z bagażnika.
Na, <laughs> na razie nie, bo to już szósty raz. Powiedz mi, czy ja mam wystarczająco dużo miejsca tutaj z przodu.
Tak, tak.
Zuziulku, bardzo ciekawy ten samochód jest, to nie? Czekaj, mamy jeszcze nowy test. Odsuniemy sobie teraz dach.
Wow!
I co? Ale test elegancki, stawaj do góry, hop. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak pani ma na imię?
Eee, Zuzanna.
No to super, to pani Zuzanna zapraszamy do środka.
Do widzenia wszystkim.
Zuzialko, chodź pokażę ci, co to jest z przodu w tym samochodzie. Co, co tutaj widzisz przed sobą? Kierownica?
E, jedno, Drzwi tu się otwierają. Dwa tu.
No tak, bo to są te otwarte, te otwarte, te otwarte. I tutaj właśnie tak mamy narysowane na naszym zegarze, ale zegar taki kolorowy bardzo, co nie?
Tak.
Dobra, sprawdzamy, co tu dalej mamy. Radio.
Widzowie, a wiecie co?
Co widzowie? Nie wiemy.
Dzisiaj byłam na lodach i teraz idę na frytki po zabawkę.
To teraz testujemy wóz.
Tak.
Tu co tu mamy? Klimatyzację.
Tak.
Tutaj mamy grzany fotel. Namalowana jest taka pupa, co ją grzeje fala od dołu.
Mhm.
Tutaj mamy narysowany wentylowany fotel, bo tu jest namalowany wiatrak. Tutaj sobie ustawiamy różne rzeczy. A tutaj to sobie ustawiamy, czy góra, dół, czy na środek, którędy ma wiać z tych kratek. A tutaj obiekt zamknięty w samochodzie, bo widzisz, że namalowany jest taki samochodzik. A tu jest, to jest dla pasażera. Wieje mu w pupę, a tu mu grzeje w pupę.
A to jest trąbieniem.
Dobra, dobra, bo zaraz będą pisać, że nie wolno trąbić w mieście bez przyczyny.
Halo, halo.
Lewarek do zmiany biegów. Tutaj się odpala samochód.
Tu są tacy telefony, portfel.
A tam du duża, duża dziura, można tam wszystko schować, nie?
Nawet tu jest droga, siny, góry, auto.
No właśnie, co tu jest? Tu jest co? Tu jest zima, tak? Tu jest droga, tak? Normalnie auto jak dla dzieci, co nie? Wszystko tu pokazane jest.
A u mnie są na trzy kubki. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy.
No, na trzy kubki jak gdyby. Na dwa większe, dwa mniejsze.
I tu też. I dla miska też.
Ty, normalnie misiek ma to sen.
A tu dla jedzenia i ja też.
Tam sobie jest na paluszki albo na jakieś chrupki, co nie? A chodź zobaczymy, czy nam się podoba z zewnątrz. Ale biegasz po tym samochodzie normalnie jak po kamperze jakimś.
Może ja tędy wyjdę.
Wiesz, co mi się w ogóle wydaje, Zuziu, że te fotele chyba się jakoś nawet da stąd wyciągnąć. Tak wyglądają. Masz wystarczająco dużo miejsca teraz tutaj w pokoju?
Jeszcze te pokładziemy.
Nie, tamte z przodu się nie kładą. Czekaj, bo jeszcze możemy to złożyć. Przesuń się troszkę do przodu. O kurcze blade. Nie no, tamtego nie będziemy składać, bo tam siedzi misiek, ale człowieku.
Tu są nasze kubki.
Nie, tu nie są nasze kupy, bo to nie jest kamper, tylko tutaj się tankuje, rozumiesz, paliwko. W kamperze tak, jest takie okienko, gdzie tam są takie właśnie rzeczy. No i co? Może być? Zuzia, może być taki czy za mały?
Ja muszę tu się zmieścić. To za mały.
No dobra. A to dobra, to stań między fotelami. Zejdź na ziemię. I tu jest wystarczająco?
Tak.
No to dobrze. A, nawet teraz rękami nie dostajesz już. No to spoko, no to teraz jest super.
Ale trochę głową już.
Chodź ci, pokazać ci silnik?
Dotąd.
Chodź.
Nie, ja sama sobie postaję.
Widzę, że ci się chyba to spodobało, nie?
Tak.
Super. Najfajniejsza zabawa dla dzieci.
A gdzie silnik?
Tam. Weź lornetkę i zaglądaj. Zuziu, chodź, bo tu silnik się pokazał. Okej. Znasz się na silnikach? Co tutaj widzisz?
Tam jest taka rura i tu wydechowa.
I tu wydechowa. No, to jest silnik V R sześć.
Wiem.
Jak się nazywa?
V sześć.
Silnik V R sześć. Ile ma pojemności?
Trzy, sześć.
Benzynowy.
Tak.
Tak. Idziemy.
A tu są... Tu można wylewać coś.
Spryskiwacz, żeby psikać na szybę.
Tak.
Podoba nam się ten samochód?
Tak.
Załóż buty i możemy wtedy coś więcej pogadać. No to dobra. Cześć. Tak wygląda samochód. Dosyć duży. Co, co, co pani zadowolona?
Tata!
Słucham. Tak wygląda nasz rodzinny autobus prosto z Ameryki.
Ej, nawet tu.
Proszę bardzo. Buty, buty wrzucamy przez okno.
Hello. Hello.
Hello! Podoba ci się?
Tak.
Podsumowanie. Tak.
Czy ktoś o mnie zapomniał?
Nie, Zuziu, nikt o tobie nie zapomniał. O, jeszcze są żaluzje w oknach, żeby ci muchy nie wpadały. Żeby tu się zatrzymywały komary. Wystarczy tylko raz pokazać. Raz wystarczy tylko pokazać. To jest niesamowite.
Ej!
Ale to ci chyba spasowało najbardziej, prawda?
Chodźcie, widzowie. Na moją rękę. Hejo, widzowie. A wiecie co?
Czekaj.
Ja kiedyś spałam w kamperze.
No spałaś, spałaś.
A nie wiecie, jak tam było fajnie.
Bardzo proszę. Nagrywam cię cały czas.
Okej.
Dzień dobry.
Hejo.
Heja, widzowie.
Patrzcie.
Chodźcie, widzowie.
Zobacz. Tu jest łóżko.
Tu. Tak.
Ale możesz mnie podnieść?
Oczywiście.
No, które zasunął tata. A tu też jest okno.
Hmm.
A tu tak pachnie. Ach, powąchajcie. A wiecie, że jeszcze tu jest okno. Takie mam klapki.
Superowskie.
I jeszcze taką mam piżamę. Tak! Tak!
Bo kamper, Zuziu, to jest taki samochód.
Mama rozmawiała z tatą.
To jest taki...
Powiedziała, że jest koło studni.
No, bo kamper to jest taki dom na kółkach.
A tata powiedział, że też jest koło studni. Mama mówiła, że on nie jest koło studni. Tylko ona jest koło studni. I pip, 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 pip. Aż nagle mama zobaczyła,
Zuzanka. Aha, co mama zobaczyła?
że tata tu przyjechał.
Ale Zuzianko, powoli się chyba już zbieramy, nie?
Ale na frytki jeszcze tam.
Tak więc słuchajcie, przetestowaliśmy szybciutko z Zuzią Volkswagena Atlasa, samochód, który ostatnio był u mnie na filmie. O tym egzemplarzu zrobię wam taki normalny odcinek, żebyście zobaczyli dokładnie, o co tutaj chodzi z tym samochodem, bo są to przefenomenalne samochody. Co się znowu wydarzyło, skarbie? Znowu był wypadek? Oto był wypadek? Za duży ten samochód chyba jest dla ciebie. Tak więc słuchajcie, jeżeli podobał wam się ten odcinek i podobał wam się pomysł z tematem Zuzia testuje, oczywiście łapeczka w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym odcinku.
Tak, łapeczka w górę.
Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa.
Pa, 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 pa.